Siemaneczko, witajcie w następnym odcinku z Ciekawych Łowisk. Ale zanim przejdziemy do materiału, standardowo zostaw łapkę, suba oraz kliknij w dzwonek, a będziesz na bieżąco. A więc przechodzimy do odcinka. Rybomania Żukówko znajduje się w województwie pomorskim w miejscowości Żukówko. Łowisko składa się z trzech zbiorników. Występują tam ryby takie jak karp, amur, jesiotr czy lin. Obowiązuje tam zasada no kill, czyli złap i wypuść. Nie jest to duży akwen, lecz pływają tam całkiem zacne okazy, co widać na filmie. Na ten moment największy karp liczył sobie 18 kg, zaś w styczniu 2020 roku wpuszczono tam jesiotra o wadze aż 42 kg. Łowisko jest monitorowane całą dobę, co gwarantuje bezpieczeństwo dla wędkarzy. Wędkarz powinien posiadać matę bądź kołyskę, duży podbierak o rozstawie minimum 80 cm, żyłkę minimum 0,30 mm czy odkażacz. Na terenie łowiska znajdują się również domki pod wynajem. Zapraszam na ich stronę na Facebooku, gdzie znajdziecie więcej informacji o zawodach czy konkursach. Link zostawiam Wam w opisie. A ja dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.